5 różnic między bogatymi a biednymi, czyli co wiedzą bogaci, a czego nie wiedzą biedni i dlaczego właśnie ci pierwsi zarabiają więcej pieniędzy. Pierwsza różnica pomiędzy bogatymi a biednymi to przekonania na temat pieniędzy. Biedni bardzo często powtarzają, że pieniądze szczęścia nie dają. I to jest bardzo duży błąd w myśleniu. Dlaczego? Dlatego, że pieniądze nie są od dawania szczęścia. I to jest coś, co rozumieją doskonale bogaci, ponieważ wiedzą, że pieniądze są jedynie narzędziem do osiągania celów i pieniądze są narzędziem, za które możemy różne rzeczy kupić, które już szczęście dają. Biedni tak bardzo skupiają się na samych pieniądzach, że powoduje to u nich taki paraliż i powoduje u nich taką gorączkę złota. Czyli jeżeli gdzieś mogą zarobić pieniądze albo zaoszczędzić pieniądze, to cała ich uwaga jest na tym skoncentrowana, a nie skupiają się w ogóle na tym, jak można te pieniądze po prostu pomnażać. Bogaci rozumieją, że pieniądze są jak samochód, jak samolot, jak statek, jak rower, że jest to narzędzie, jest to pojazd, który może mnie przenieść z punktu A do punktu B, czyli może mnie przenieść z punktu, w którym jestem, do punktu w moim życiu, czy do stanu w moim życiu, który sobie wymarzyłem i którego bym pragnął. A to jak uważasz, pieniądze szczęścia nie dają, czy pieniądze w ogóle nie są od dawania szczęścia? Napisz w komentarzu. Druga różnica między bogatymi a biednymi to biedni skupiają się na przeszkodach, a bogaci skupiają się na możliwościach. Czyli kiedy pojawia się jakiś nowy pomysł albo nowa możliwość zarobienia pieniędzy, nowy pomysł na biznes, to biedny myśli w kategoriach tego, co się może nie udać, co może nie wyjść, dlaczego to nie wyjdzie. Otacza się też takimi samymi ludźmi, którzy mu, jeżeli sam na te pomysły nie wpadnie, to oni mu je życzliwie podpowiedzą, czyli dlaczego ci się to może nie udać, dlaczego to się nie sprzeda, dlaczego nikt nie będzie chciał tego kupić. I to powoduje, że takie osoby często nie startują, a jak startują i zaczynają odważnie sięgać po swoje marzenia, startują z nowym biznesem, to ich otoczenie po prostu ciągnie ich w dół. Bogaci otaczają się innymi bogatymi ludźmi, co jest takim, można powiedzieć, punktem B tego punktu, że bogaci widzą możliwości, bo też otaczają się ludźmi, którzy im te możliwości pomagają dostrzegać albo dodają im po prostu wiatru w skrzydła, wiatru w żagle, żeby mogli lecieć po swoje marzenia. Czyli biedny koncentruje się na tym, czego w tym nie ma, co się może nie udać. Bogaty zastanawia się nad tym, jakie mi to daje możliwości, co mogę dzięki temu zrobić, jak mogę to zrobić na dużą skalę. Biedny stara się po prostu przetrwać. Trzecia różnica między bogatymi a biednymi to bogaci koncentrują się na obfitości, a biedni przede wszystkim na tym, czego nie ma, czyli na niedostatku, czyli żyją w takim poczuciu braku. Jeżeli posłuchasz rozmów osób biednych, to mówią, że się nie da zarobić, że w Polsce jest ciężko, że rynek się kończy, że konkurencja jest duża, że o klienta trzeba walczyć. Bogaty myśli w innych zupełnie kategoriach. Zobacz nawet na przykładzie samych klientów.
Sprzedawca, który zarabia dużo i sprzedawca, który jest wyśmienity w sprzedawaniu, myśli sobie tak, nie ten klient, to inny. Jeżeli ci mnie nie chcą, zastanawiają się, to ja wiem, że moją walutą jest czas i ja chcę się skupić na możliwościach sprzedażowych, czyli idę na inne spotkanie, pozyskuję kolejnych klientów, pytam o polecenia, bo wiem, że klientów jest dużo i dla mnie starczy. Biedny myśli cały czas, patrz, tutaj ktoś pozyskał klienta, tam mi konkurencja przejęła, tu obniżyli ceny. I taki człowiek skupia się na niedostatku. To jeżeli chodzi o kontekst klientów. Druga sprawa, możliwości. Biedny myśli sobie w kategoriach możliwości się skończyły, kiedyś to było, a bogaty widzi to, że cały czas pojawiają się nowe możliwości. Powiem Wam z własnego doświadczenia, że każdego, może nie tygodnia, bo to nie jest tak, że każdego tygodnia jakaś propozycja biznesowa, ale raz na 2 tygodnie jedna przynajmniej się pojawia, gdzie ktoś zaprasza mnie do jakiegoś biznesu, bo wie, że mam 200-osobowy zespół sprzedażowy, że mam duże zasięgi, wie, że potrafię sprzedawać, więc cały czas pojawiają się nowe możliwości tego, w co mógłbym zaangażować swój czas, umiejętności i energię po to, żeby z kimś zarabiać pieniądze. Sęk w tym, że pomimo tych wszystkich możliwości częściej mówię nie niż tak, w zasadzie prawie zawsze mówię nie. Dlaczego? Dlatego, że dokładnie wiem, czego chcę, widzę, jakie ja mam możliwości, widzę, w czym te możliwości mogę rozwijać i absolutnie nie widzę tego w kategoriach braku. Trzeci kontekst to rynek. Bardzo często jest tak, na przykład są różne okresy. Jakiś czas temu bardzo modnym tematem była sprzedaż fotowoltaiki, odnawialnych źródeł energii, pomp ciepła, teraz się pojawiają darmowe remonty z dotacją i tak dalej, i tak dalej. Zobacz, te możliwości cały czas są nowe, jakaś sprzedaż energii i gazu. I nawet gdybyśmy na tej branży się tylko na chwilę skupili, to ilu ja spotkałem sprzedawców fotowoltaiki, którzy weszli gdzieś tam na początku, zarobili bardzo dobre pieniądze na tym boomie na panele fotowoltaiczne. Później jak się pojawiały pompy ciepła, to mówili, kurczę, trochę się już kończy, ale w sumie trochę się otwiera coś nowego. Potem pojawiła się stagnacja, jakieś tam okresy z trudniej uzyskiwanymi dotacjami, większa konkurencja, walka cenowa, bo to jak gdzieś jest łatwo, to zaraz rzuca się na to bardzo dużo ludzi. Jak się rzuca bardzo dużo ludzi, to trzeba schodzić z cen. Dlaczego? Dlatego, że zawsze znajdzie się ktoś, kto zrobi taniej. No i znowu, człowiek bogaty myśli, ok, robię to, ale rozglądam się, jakie nowe możliwości się pojawiają. Człowiek biedny myśli, kurczę, pół roku temu to było, rok temu to było Eldorado, nie to co teraz. Teraz to się zrobiło dopiero trudno. To jest całkiem naturalne na każdym jednym rynku. Zobacz, na rynku, na którym ja działam zawodowo, czyli rynek pomocy kredytobiorcom, którzy zawarli nieuczciwe umowy z bankami. Kiedy w niego wchodziłem w 2017 roku, to był absolutny początek całego tego przedsięwzięcia walki frankowiczów z bankami. Wtedy były inne problemy. Wtedy wielu ludzi nie wierzyło, że da się z bankiem wygrać. Wtedy nie wierzyli w to, że klienci będą chcieli zapłacić za walkę z bankiem i będą chcieli w ogóle pójść do sądu <clears throat> i zaryzykują to, że będą z bankiem walczyć. Później i na każdym z tych etapów pokazywałem taki wykres krzywej Rogersa, czyli krzywe innowacji, że jesteśmy na początku, tu jesteśmy w okresie innowatorów, tutaj jest mała wiara w to, że to się uda, ale ci, co wejdą tutaj na samym początku, to na całym tym wzroście zrobią majątek, zarobią pierwszy milion, pierwsze kilka milionów. I są w moim zespole osoby, które zrobiły milion, dwa, trzy, a rekordzista chyba w okolicach 6 w tej chwili. I co? I te osoby cały czas są w rynku, niektórzy zarobili milion, to im wystarcza i zajęli się czymś innym, to też jest okej. Natomiast zobacz, wykorzystali jakby swoją szansę. Są natomiast nawet w moim otoczeniu ludzie, którzy cały czas potrzebują pracować nad swoim mentalem. Dlaczego? Dlatego, że patrzą, że skoro już tam rynek na przykład frankowiczów, powiem Ci na moim przykładzie, to jest skończony rynek, tam jest 700, znaczy skończony, w sensie to jest zbiór zamknięty, w tym sensie, bo on jeszcze nie jest skończony. To jest zbiór zamknięty 700 tysięcy kredytobiorców, więc można było od razu to przewidzieć i wszyscy to wiedzieli, że to potrwa kilka lat i to będzie koniec tego produktu. Więc jest okazja, jest w tej górze złoto, trzeba to wydobyć, zarobić na tym swoje pieniądze i poszukać czegoś kolejnego. I są ludzie, którzy myślą tak, w kategoriach, no kiedyś to się te franki pisało, kiedyś to było łatwiej, to nie było takiej konkurencji, kiedyś to klienci byli bardziej ufni, a teraz to każdy patrzy tylko na cenę. To jest i prawda, i nieprawda, zależy w co chcesz wierzyć. Ja w to dalej nie wierzę, że jest tylko taki rynek, bo są na tym rynku bardzo różni ludzie o różnym poziomie świadomości i dla jednych cena będzie najważniejsza, a dla innych zupełnie inne rzeczy i dla każdego jeszcze starczy. Jesteśmy teraz w momencie, gdzie około 350-370 tysięcy klientów z rynku zniknęło, czyli zostało 330. Wyobraź sobie, że są ludzie w moim otoczeniu, którzy potrafią mówić, że już ten biznes się kończy. Jak kończy, jak on cholera dopiero jest w 50 tam czy 55%. Jeszcze mamy ogromną ilość klientów do pozyskania, jeszcze biznes na kilka kolejnych lat. Ale niektórzy mówią co? No to już teraz będzie coraz trudniej. Walka cenowa, trudno znaleźć klienta. To dobrze, że trudno znaleźć klienta, bo cała twoja słaba konkurencja zacznie wymiękać, bo jeżeli ty tak już pojawiła ci się taka myśl, to twojej konkurencji również pojawia się taka myśl i cała cienka psychicznie konkurencja wymięknie i powie, rynek się skończył, szukam czegoś innego. I niech szukają czegoś innego, bardzo dobrze. To to, co zostało, to jeszcze z tego pozbieramy mnóstwo klientów, którym pomożemy zmienić życie, uwolnimy ich od toksycznych kredytów. Co więcej, bogaty człowiek myśli sobie, to jakie nowe możliwości się otwierają. I zobacz, nie dalej jak w październiku uruchomiliśmy u nas nowy zupełnie produkt, na którym teraz zarabiamy. Również oprócz tego, że dalej piszemy te kredyty frankowe, no to są sankcje kredytu darmowego, czyli przy kredytach gotówkowych wziętych w złotówkach czy konsolidacyjnych, jeżeli były naruszenia w umowach, pomagamy klientom uzyskać darmowy kredyt. I tego jest 11 razy więcej niż franków. I bogaty człowiek myśli, okej, może prowizja za taką jedną umowę jest dwukrotnie mniejsza niż za franka, czyli frank był Potencjalnie, jeżeli chodzi o prowizję, dwa razy bardziej kaloryczny, bo tam wychodziło około 5000 prowizji dla przedstawiciela. Przy sankcji kredytu darmowego jest to około 2,5 tysiąca złotych dla przedstawiciela. I niektórzy myślą, to już nie jest ten produkt. Ale jest go człowieku 11 razy więcej. Czasami klient ma po kilka kredytów, więc to jest 11 razy więcej nieilościowo. Gdyby zrównać wartościowo te sprawy, to jest to 11 razy większy rynek. Co ja zrobiłem? Od razu wszedłem na grubo w ten projekt i po pół roku, kiedy grupa kapitałowa Votum ma spisane około 2000 umów, to z tego 1000 zrobił mój zespół, czyli połowę sprzedaży całej grupy kapitałowej Votum. Dlaczego? Dlatego, że od razu zobaczyłem szansę w tym rynku i mimo, że per umowa jest ciut mniej pieniędzy, to tych umów piszemy od razu więcej. Bo jak franków pisaliśmy 130 miesięcznie, to tego zaczęliśmy pisać 250 już po kilku miesiącach. Więc wychodzi na to, że podwoiliśmy sprzedaż, jakby liczyć wartość transakcji i jednocześnie pozyskujemy więcej klientów i jest jednocześnie dużo łatwiej o polecenia. I teraz podam Ci pewną metaforę, którą dobrze to obrazuje. Biedny bardzo często myśli w kategoriach takich, że jest jakiś tort na rynku, czyli jakiś produkt, jakiś rynek, jakaś nisza, bo to opowiadam Ci na swoim case'ie, ale możesz równie dobrze przenieść to na dowolny kontekst. I jest jakiś tort, z którego trzeba wziąć swój kawałek i ten kawałek jak zjem, tort się kiedyś skończy i już będzie teraz tylko źle. Natomiast bogaty myśli tak, jestem w wielkiej cukierni, w której jak zjem ten jeden swój kawałek czy dwa, bo tyle sobie odkroję, bo bogaty też myśli na większą skalę, to będą nowe torty. Dlaczego? Dlatego, że kelnerka przyjdzie i poda kolejny tort. Będą pieczone nowe torty, będą nowe rynki. Czym będę się zajmował, jak się skończą kredyty frankowe i kredyty złotówkowe, które w zasadzie dopiero się za nie zabieramy. Powiem Wam jeszcze taką jedną refleksję z mojego doświadczenia. Kiedy zaczynaliśmy ten projekt frankowy, zakładaliśmy, że on potrwa 3 do 5 lat. Trwa już 7 i jesteśmy dopiero w połowie rynku. To jak tu mamy przy SKD 11-krotnie większy rynek, mówię o wartości finansowej, no to mamy roboty na wiele lat do przodu. A co będzie, jeżeli to się skończy? A co będzie, jak już się wyczerpią wszyscy klienci za te 7-10 lat? Po pierwsze, to rzeczywistość będzie się zmieniać i zobaczymy, co będzie. I wtedy znajdziemy jakiś produkt, który będzie również pomagał ludziom i będzie bardzo dobry marżowo, na którym można zarabiać i się kompletnie tym nie martwię, co będzie później. Dlaczego? Dlatego, że życie już nieraz pokazało, że zawsze pojawiają się nowe torty, nowe okazje, z których można znowu odkroić swój kawałek. Biedny myśli, skończyło się. To już nie jest to, co rok temu, to nie jest to, co kiedyś. Eldorado minęło. Żadne Eldorado nie minęło. Jedna góra ze złotem się wyczerpała, jest druga góra ze złotem i dalej można kopać swoje. Czwarta różnica między bogatymi a biednymi to to, za co chcą być wynagradzani. Biedni chcą być wynagradzani za czas. Biedni chcą być wynagradzani za staż pracy. Bogaci chcą być wynagradzani za swój wynik, czyli chcą mieć udział w zysku.
I to jest bardzo duża różnica, która kompletnie zmienia to, ile możesz zarobić. Bo jeżeli twoja stawka godzinowa wynosi tam 20, 50, 100, 1000, 5000 zł, nie ma znaczenia, jaką masz stawkę godzinową, to i tak ogranicza cię to, ile będziesz pracować. Czyli za każdym razem, kiedy jedziesz na urlop, tak jak ja teraz jestem na wyjeździe na Teneryfie, skąd nagrywam właśnie z apartamentu tutaj dla Was to nagranie, <clears throat> zresztą widzicie, dzisiaj jest takie lekko pochmurne niebo, to ja się kompletnie nie martwię, co się stanie z moim biznesem, bo mój biznes cały czas pracuje, nawet jak ja jestem na wakacjach. A zazwyczaj, kiedy wyjeżdżam, to jeszcze zespół zaczyna sprzedawać więcej. Gdybym był wynagradzany za czas, to właśnie miałbym 2 tygodnie przerwy w zarabianiu. A ponieważ jestem wynagradzany za wynik, za to, ile sprzeda mój zespół, w tym czasie chodzą moje reklamy, w tym czasie zespół back-office'owy przydziela kontakty ludzi, którzy się zgłosili, którzy chcą sprawdzić swoje kredyty, mojemu zespołowi, który również jest wynagradzany za wyniki i który za te wyniki, jak ma wysokie, to takie osoby zarabiają bardzo wysokie prowizje, nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie i odkładają 3-4 razy tyle prowizji po wygranych. Osoby, które chcą być wynagradzane za czas, zdecydowanie na kilka lat mogą utknąć na pewnym poziomie dochodów, które będą waloryzowane o inflację, czyli będą podwyższane powiedzmy raz w roku o te kilka, kilkanaście procent po to, żeby inflacja ci nie dotykała, co tak naprawdę wcale nie oznacza, że zarabiasz więcej, zarabiasz tyle samo, tylko jest ta wypłata urealniona. Bogaty chce mieć poczucie tego, że ma kontrolę, bogaty chce mieć wpływ na to, ile zarabia, czyli znowu człowiek, który ma mentalność. I teraz zobacz, mówiąc bogaty, biedny, mówię o mentalności, nie o stanie konta. Możesz mieć mentalność bogatego, zarabiając jeszcze mało, ale możesz myśleć we właściwy sposób i to doprowadzi cię do wyników finansowych, do tego, że będziesz zarabiać więcej. I teraz zobacz, bogaty myśli tak, jeżeli jestem wynagradzany za czas, to nie jestem w stanie więcej pracować, bo mam prywatne życie, bo chcę doświadczać fajnych rzeczy, chcę spędzać czas z rodziną, chcę mieć czas na jakieś hobby, zainteresowania, podróże. A jeżeli będę wynagradzany za wynik, to jeśli ja podniosę moje kompetencje, będę wyciągał wnioski, będę pracował skutecznie, będę optymalizował różne procesy, być może zwiększę swoją skalę, to jestem w stanie zarabiać więcej, nawet jeśli będę pracować mniej. I to jest ta różnica. Biedny myśli tak, muszę pracować więcej, muszę pracować w weekendy, muszę pracować popołudniami, wieczorami na drugi etat, bo więcej czasu swojego sprzedam. Czas to jest jedyny zasób, jaki masz na tej ziemi, który jest skończony i kiedyś dobiegnie końca. Więc czas jest twoim najcenniejszym zasobem, a nie są nim pieniądze. I to jest też różnica właśnie między bogatymi a biednymi. Bogaty chce być wynagradzany za wynik. Nawet jeżeli jeszcze nie jesteś bogaty, ale jeżeli chcesz stać się bogatym człowiekiem, to zrób wszystko, żeby wynagradzano cię za to, ile przyniesiesz pieniędzy albo ile pieniędzy zaoszczędzisz dla firmy lub dla rynku, lub dla swoich klientów, a nie za czas, jaki poświęcisz na pracę. Swoją drogą, zgadzasz się ze mną z tymi dotychczasowymi 4 punktami, czy nie?
Napisz w komentarzu, jaka jest Twoja opinia. Jestem ciekaw, czy taki cykl w ogóle Was interesuje, no bo to nie ukrywam, że te 5 czynników, które dziś omówię, to nie są wszystkie czynniki, które różnią bogatych i biednych, natomiast jest to pewnego rodzaju test, czy tego rodzaju tematyka chcecie, żebym dzielił się z Wami taką wiedzą i przemyśleniami. Napisz, jeżeli chcesz, żebym nagrywał kolejne odcinki właśnie w tym temacie. Napisz koniecznie w komentarzu, będzie to dla mnie ważna informacja zwrotna, żeby takie materiały produkować, bo tych różnic jest więcej, są one niezwykle ciekawe. I piąta różnica między bogatymi a biednymi to jest taka, że biedny myśli, że wszystko musi zrobić sam. Dlaczego? Bo wtedy będzie wykonane najlepiej. Bogaci ludzie myślą trochę w inny sposób. Myślą sobie tak. Pamiętam, czytałem kiedyś, to była taka dla mnie odkrywcza myśl jakieś 10-12 lat temu w książce Leszka Czarneckiego Biznes po prostu. Leszek Czarnecki to jest były właściciel grupy kapitałowej Getin, która no, jak skończyła, to jest inna sprawa, ale facet był przez pewien czas jednym z najbogatszych Polaków i zbudował potężny biznes, popełnił inne błędy, ale akurat ta rzecz była bardzo mądra. Powiedział tak, że jeżeli ja jestem w stanie zrobić coś najlepiej ze wszystkich, to jak ja to zrobię, to poświęcę na to 100% mojego czasu i będę miał 100% efektu. Jeżeli zatrudnię 3 ludzi, którzy będą w połowie tylko tak dobrze jak ja, to oni zrobią w tym samym czasie tę samą pracę, nawet zrobią 150%, czyli o połowę więcej niż ja bym to zrobił, a ja mam 100% swojego czasu odzyskanego. Czyli jeżeli umiesz się pogodzić z tym, że ludzie, którym będziesz delegować pewne zadania, nie zrobią tego tak wyśmienicie jak ty, ale ty odzyskasz swój czas, to automatycznie jesteś w stanie zupełnie inne pieniądze zarabiać. Jedna z moich koleżanek, która jest wyśmienita w sprzedaży produktu tego antybankowego, jeżeli chodzi o kredyty frankowe, ma taki model, który jest inny niż wszyscy go robią. On jest najbliższy temu, co ja bym robił, gdybym osobiście dokonywał transakcji w dalszym ciągu. To robi to tak. Ma swojego asystenta, czyli jeżeli zgłasza się klient, czy to z polecenia, czy to z leada, czyli z takiego wypełnionego formularza, gdzie jest potencjalnie chętny klient, to normalny, taki standardowy sprzedawca sam dzwoni, sam sprawdza tego klienta, weryfikuje, okazuje się, część się nie nadaje, część się nadaje, część zwleka, część nie zwleka. W pierwszej rozmowie zadają dużo pytań, później odwlekają decyzje, kupują, nie kupują, różnie, nie? I teraz cały swój czas poświęcają na ten proces od A do Z, czyli od weryfikacji klienta, przez rozmowę sprzedażową, sprawdzenie dokumentów, wyliczenie wszystkiego, przygotowanie umów do podpisu, a później obsługę tego klienta w trakcie trwania całego procesu. Ta moja koleżanka, która jest wybitna, jeśli chodzi o sprzedaż, robi to zupełnie inaczej. Ma swojego asystenta, który wykonuje pierwszy telefon, który już kwalifikuje tego klienta. Czyli umawia rozmowę z panią ekspert.
I sprawdza, czy ten klient w ogóle się nadaje do tego, żeby pani ekspert poświęciła swój czas i się z nim spotkała. Po pierwsze, jest to niesamowite pozycjonowanie w roli eksperta. Po drugie, oszczędza to bardzo dużo czasu już na kwalifikacji leadów. Po trzecie, buduje autorytet i kiedy ta pani ekspert przychodzi, moja koleżanka, na spotkanie, to ma zbudowany autorytet przez asystenta, przez co już z założenia startuje z zupełnie innej pozycji niż ktoś, kto prowadził jak konsultant ten proces od początku. Następnie, kiedy przeprowadzi całe show sprzedażowe i klient się decyduje, to przekazuje sprawę znowu do asystenta, który przygotowuje dokumenty, już finalizuje formalności z tym klientem. I zobacz, ktoś może powiedzieć, no odwaliło dziewczynie, a ja uważam, że ona robi dokładnie najważniejszą rzecz, jaką może robić osoba, która chce pracować sama jako sprzedawca, to wykonuje najważniejszą rzecz w całym procesie, czyli sprzedaje. Czego nie robi? Wszystkiego dookoła. Czy musi płacić asystentowi za to, że on zrobi to za nią? Oczywiście. Czy przez to zarabia mniej z tego, ile wygeneruje przychodu? Oczywiście, ale generuje więcej przychodu, bo może wykonywać same strzały, same show sprzedażowe robić, a całą otoczkę robi ktoś inny. I teraz znowu biedny powie, co? Mam komuś zapłacić za wypełnienie paru druków? Co? Mam zapłacić komuś za to, że przeprowadzi pierwszą rozmowę z klientem? Jeśli chcesz zarabiać więcej, to tak, musisz za to komuś zapłacić. Musisz oddać część pieniędzy komuś, kogo stawka godzinowa jest tańsza niż twoja. I tu przechodzimy do bardzo ważnej rzeczy. Policz sobie, ile wynosi twoja stawka godzinowa wynagrodzenia za twoją godzinę pracy. Załóżmy, że jest to 100 zł. Czyli jeżeli twoja stawka godzinowa to jest 100 zł, to wypisz sobie wszystkie czynności, które robisz w życiu, takie nawet około domowe, i zadaj sobie pytanie, czy są takie rzeczy, przy których stawka godzinowa za to jest mniejsza niż te twoje 100 zł stawki godzinowej. Jeżeli jest to mniejsze, to zacznij delegować wszystko, co jest poniżej twojej stawki godzinowej. Podam Ci przykład z mojego życia. Bardzo lubię kosić trawnik wokół swojego domu. To jest takie 1,5 do 2 godzin relaksującej czynności, gdzie mogę założyć sobie słuchawki na uszy, posłuchać jakiegoś podcastu, pochodzić na świeżym powietrzu, ale nie robię tego w ogóle. Dlaczego? Dlatego, że płacę 50 zł za skoszenie tego trawnika. Mam osobę, która robi to z wdzięcznością i chęcią i cieszę się, że może dorobić, bo jest to młody człowiek, który jeszcze chodzi do szkoły i sobie dorabia. I teraz te 50 zł jest trochę poniżej mojej stawki godzinowej, która jest wyższa niż to 100 zł, ale teraz co dzięki temu osiągam? W czasie, kiedy ten trawnik jest koszony przez kogoś innego, ja mogę odkupić mój czas i na przykład w tym czasie pograć z moim synem w piłkę, na co często przez dużo pracy i dużo zajęć ten czas wygospodarować jest niełatwo. Ale dla mnie ta chwila pogrania z synem, zobacz, nie mówię o tym, Odkup swój czas po to, żeby zarabiać więcej. To jest jedna z dróg, zwłaszcza na początku. Dziś wiele osób wcale nie ma problemu z tym, że potrzebuje zarabiać więcej, tylko że chciałoby mieć więcej czasu na rzeczy inne ważne w życiu. Na przykład pogranie z synem w piłkę, porysowanie z córką, czy pójście na spacer z rodziną, czy na trening, na zadbanie o swoje ciało, o swoją fizyczność. To możesz to odkupić, kiedy zlecisz wszystko, co jest poniżej twojej stawki godzinowej, komuś, kto zrobi to za mniejszą stawkę. Podam Ci kolejny przykład. U nas bardzo często w grupie kapitałowej są menadżerowie, którzy są dyrektorami i są na takim rozdrożu. Rozdroże to polega na tym, że zastanawiają się, czy budować jeszcze większy zespół i mieć więcej pracy z ludźmi, czy podpisywać też samemu umowy, bo w sumie na tym zarabia się więcej niż na pracy z grupą, o ile masz małą grupę. I teoretycznie z jednej umowy masz dużo więcej jako przedstawiciel prowizji, niż gdyby tę umowę spisał twój człowiek. Okej, jeżeli taką matematyką się kierujemy, to to się zgadza. Ja sobie bardzo szybko, bo w 2000 to był siódmy rok, jak zostałem kierownikiem regionalnym jeszcze w branży odszkodowań powypadkowych, policzyłem, że tam prowizji miał chyba wtedy przedstawiciel 20%, a jako kierownik miałem 6% nadwyżki. I policzyłem bardzo szybko, że w dużym, grubym zaokrągleniu, jeżeli mój przedstawiciel spisze 3 umowy, to jest tak, jak ja bym spisał jedną. Czyli jeżeli, żeby dobrze zarabiać, muszę podpisywać 10 umów, to wystarczy, że zbuduję zespół, który będzie tych umów podpisywał 30. Okej, to jest bardzo policzalny, prosty target. W ten sposób ja nie spisuję żadnych tych umów, nie mam obsługi klientów, mniej jeżdżę, czyli mam mniejsze koszty, a jednocześnie zarabiam dokładnie tyle samo, co jakbym te 10 umów spisywał i nie muszę tego robić sam. I ta myśl, kiedy ją zrozumiałem w 2000, mówię, to był siódmy rok, to ona mi od tamtego czasu przyświeca już przez 17 lat. Zawsze szukam, czy może zrobić to ktoś inny za stawkę mniejszą niż moja. Oczywiście to nie znaczy, że nic nie robię. Robię pewne rzeczy, zawsze kiedy robię coś nowego, to się tego uczę sam po to, żeby wiedzieć, na ile jest to skomplikowane, żeby móc to lepiej zdelegować, ale nie robię wielu rzeczy sam. Zobacz, działam w social mediach, publikuję swoje filmiki. Te filmiki ja muszę nagrywać, ale już research na przykład tematyczny często zlecam. Wrzucanie na platformy zlecam, montaż wideo zlecam, montaż na YouTube'a zlecam, obsługę reklam zlecam. Wszystkie te rzeczy potrafię zrobić. Potrafię zmontować film, potrafię go nagrać, potrafię zrobić research, potrafię ustawić reklamy, potrafię zaplanować kampanię marketingową i lejek sprzedażowy. Dlaczego? Bo się tego nauczyłem. Ale czy to robię? Nie. Dlaczego? Dlatego, że mam kogoś, kto zrobi zadawalającą jego stawkę godzinową te rzeczy, a ja nie muszę tego robić, dzięki czemu mogę znowu powiększyć swój biznes. Wiele osób też łapie się na tym, no ale muszę robić sam, no bo przecież jako menadżer na przykład muszę to zrobić. Ja jako dyrektor generalny w firmie mam swoją dużą grupę 200-osobową, która też produkuje co miesiąc 200, 300, 400 umów. To te umowy raz w miesiącu trzeba sprawdzić, czy wszystko zostało prawidłowo podpisane. Jest wiele takich technicznych procedur, które trzeba zrobić.
I normalnie robi to zawsze dyrektor takiej regionalnej struktury. Natomiast ja bardzo szybko odkryłem, że te czynności zajmują kilka dni w miesiącu i jeśli zatrudnię asystentkę, która będzie robić to za mnie, za stawkę niższą niż moja, to ja mam kilka dni w miesiącu odzyskane. Po co? Po to, żeby na przykład móc budować social media. I to jest coś ciekawego, co jest takim absolutnym game changerem. Wiele osób, pamiętam, taka moja wicedyrektor przyszła do mnie kiedyś, mówi: Grzegorz, jest tyle roboty, tyle tych papierów, wypełnienia. Mówię, a dlaczego nie weźmiesz sobie asystentki? Gdzie asystentkę, takie pieniądze? Ja mówię, no ale asystentkę możesz zatrudnić na 1/8, na pół etatu, na ćwierć etatu. Nie musisz od razu na cały etat. Są osoby, które świadczą takie usługi zdalnej asystentki. Nie musisz jej kupować biurka, komputera, wynajmować lokalu, w którym będzie siedzieć, sprawdzać, czy przychodzi, tylko rozliczać ją za wykonane czynności lub przepracowane godziny. Są osoby, które tak chcą pracować i to jest super. Są osoby, które są świetne w tym, żeby asystować innych i one się świetnie z tym tematem czują. I teraz to jest tylko blokada w twojej głowie, którą mają właśnie biedni ludzie, że wszystkiego muszę dopilnować, dotknąć sam. Bogaci ludzie myślą, jak to mogę zdelegować i zlecić komuś innemu, dzięki czemu ja odzyskam swój czas i mogę się skupić albo na zarabianiu więcej za moją stawkę godzinową, albo na wykorzystaniu tego na inne ważne rzeczy w życiu, które też są istotne, jak na przykład wyjazd, jak na przykład odpoczynek, jak na przykład poczytanie książki, jak na przykład własna edukacja, jak na przykład spędzenie czasu z rodziną, jak na przykład spędzenie czasu ze sobą. To są rzeczy, o których my zapominamy bardzo często w tej gonitwie za tymi pieniędzmi, które rzekomo szczęścia nie dają, to czemu za nimi tak gonisz, skoro szczęścia nie dają? No właśnie, a bogaty człowiek myśli o tym w kategoriach obfitości, w kategoriach tortu i nawet wielu tortów, że jesteśmy w jednej wielkiej cukierni, jeden tort się skończy, będzie kolejny, nie muszę tego tortu kroić i nakładać sam, mogę zapłacić komuś za to, że mi ukroi, poda, a nawet nałoży łyżeczką i mnie nakarmi. Można tak to zrobić. Teraz pytanie do Ciebie. Który z tych punktów był dla Ciebie szczególnie ważny i szczególnie interesujący, przydatny w Twoim życiu? Napisz koniecznie w komentarzu. Chciałbym na moim kanale, nagrywając różne materiały, naprawdę z różnych dziedzin, które gdzieś ich dotykam, żeby otwierały Ci głowę. Właśnie dlatego obserwujesz ten kanał. Nie tylko dla jakichś technik, nie tylko dla jakichś strategii, tylko właśnie dlatego, że moją misją jest to, żeby Ci otworzyć głowę, bo głowa jak spadochron działa wtedy, kiedy jest otwarta. Kiedy masz otwartą głowę, to Twoje życie w ogóle może się zmienić na kompletnie takie, które sobie wymarzyłeś. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie przydatny, oszczędził Ci czas, dał wartościowe treści, to zostaw łapkę, daj łapkę w górę, udostępnij przynajmniej jednej znajomej osobie, która myślisz, że może potrzebować tego materiału. Wyślij link po prostu do tego filmu, nawet na priv gdzieś messengerem czy SMS-em, żeby sobie obejrzała ten materiał. I oczywiście subskrybuj ten kanał i kliknij dzwoneczek, abyś dostawał powiadomienia o nowych materiałach. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo. Grzegorz Celeban.